Nie wiem, czy wy to widzicie, ale tam ewidentnie ktoś zrobił sobie obóz. Ciekawe, kto to zrobił i w jakim celu, ale nie chcę mu tam niszczyć. Może to jakiś obserwator przyrody. Wokoło są takie bagna, więc jest tutaj dużo bobrów. Może ktoś te bobry obserwuje. <clears throat> Ale miejscowa świetna. Wypatrzyłem ją z drogi, gdy wracałem z pracy. <laughs> Kamienie są. O, są kamienie, więc jest dobrze. Pierwszy budulec jest. Patyki, gałęzie połamane. Powalone drzewska też jest. Najgorsze co jest, to jest to, że obok idzie droga szybkiego ruchu. No i spokoju by tutaj nie zaznał, można powiedzieć. Kamieni masa. Także tu prawdopodobnie z pola zbierali i sypali tutaj. Widać, że coś kiedyś jeździło. No nieduży ten zagajnik. Tu jeszcze kawałek jest, ale tu już jest jakaś tam dziura, a tam za dziurą ambona. Dziura mnie nie interesuje, bo w dziurze jak napada, chociaż chroni od wiatru, ale jak napada wody, to zrobi się jak w misce. Ziemia się chwieje, woda się leje i tak dalej, i tak dalej. Znacie z bajki. Plus gratis piosenka dziób, pełny mieć dziób. No dobra, idę dalej. I mamy co? I mamy koziołka. Koziołka niedużego, fajnego. Był, ale się zmył. Ktoś mu rogi zapieprzył, albo rogów nie miał. Rogów, poroży gamoni. No dobra. Idziemy dalej.
No, miejsce klimatyczne, fajne takie. Lubię takie spokojne miejscówy. Grzyb, ale to pruchawka. Czy purchawka. Szukając... O, kolejna kość. I kolejna kość. I kolejna kość. Kości dużo, może coś tu jeszcze padło. Kawałek starej cegły. No miejsce fajne. Miejsce fajne naprawdę na miejscówkę. Niestety chyba moim zdaniem zbyt blisko tej drogi. E, nawet ja już, już nie mówię o tym, żeby tu się zrelaksować i odpocząć. To jest cały czas huk i szum. Nie wiem, czy wy to słyszycie, ale ja to słyszę bardzo. E, poza tym będzie ciężko cokolwiek nagrywać, żebyście mogli słyszeć, co ja do was mówię, bo będzie to cały czas buczało. No nic, jadę dalej panem szerszeniem. Ktoś ostatnio pytał, co z szerszeniem? No nic. Wy, wystał się parę miesięcy bez odpalania i dzisiaj rano nie mogłem go odpalić. Chechłałem go, chechłałem, aż wychechłałem cały akumulator. Musiałem odczepić akumulator, pójść do domu, naładować go z półtora godziny, żeby się podładował. I no i co? No i jadę dalej. No i kolejnym lasem jest taki młody las bukowy. Staram się odejść jak najdalej od drogi, żeby nie było słychać, zobaczyć jak daleko trzeba odejść, żeby nie było słychać tych aut. A bynajmniej nie było ich tak mocno słychać, żeby mogły przeszkadzać. Jest to młody las. Fajnie, w środku tutaj dosyć ciemno. Jest gęsty. Budulca za dużo nie ma. To trzeba przyznać, że no nie ma co tu poświrować. Coś tu leży, parę jakichś powalonych drzew. Tam w sumie też są jakieś sosny, świerki. Coś tu, coś tu by się znalazło. Tam też widzę kolejne. Tu widzę dwa kolejne. Także trochę materiału jest, budulca troszkę jest. I w sumie czym idę dalej, tym faktycznie jest tu już ciszej. Eee, Wszystko sprawdzę na mapie, czy jest to las państwowy, czy jest to las prywatny. O, tu też sosenka powalona na te młodniki. Można byłoby sobie z niej skorzystać. No fajnie wygląda. Ja nie mówię, że nie. Bukowy to tu powinny być zające. Nie zające skaczące, a zające grzyby. Ale dzisiaj to ja grzybów nie widzę. Przeważnie w bukowych lasach zajączki występują.
Witam Was serdecznie. Huh, ciepło. Dzisiaj, jak widzieliście, szukałem nowego miejsca. Eee, dlaczego go szukałem? Szukałem z tego względu, że chciałem gdzieś od czasu do czasu pojechać w inną stronę. Pojechać gdzie indziej, zobaczyć, jak coś innego wygląda, posiedzieć w innym miejscu. No i żeby był łatwy dostęp, no bo jest to na przykład tam paręnaście kilometrów nawet w niektóre miejsca, żeby było łatwiej tam się dostać. Oczywiście to bym musiał sobie jeździć szerszeniem, więc szukałem takiej możliwości, żeby tam sobie dojechać drogą, żeby tam był dojazd, żeby to było gdzieś tam przy jakiejś dróżce, albo gdzieś tam wjechać i móc się normalnie rozstawić. Także, także szukałem takich miejsc. Znalazłem ich, no pokazałem wam tam tylko dwa czy trzy miejsca, ale takich miejsc jest naprawdę, ja dzisiaj byłem dużo i tam w sumie wybrałem dwa takie dosyć fajne. Nie wiem, czy będę robił tam stały obóz, Czy będę tam po prostu przyjeżdżał za każdym razem, rozkładać się, zwijać i, i zjeżdżać, żeby nie zostawiać po sobie śladu, albo po prostu wybuduję jakieś obozowisko, czy będzie jakiś szałas, czy to będzie tylko obozowisko względem tego, to ciężko jest mi powiedzieć, co mi tam do głowy przyjdzie. Robi mi się kawusia. Do kawusi dzisiaj mam energetycznego batona czekoladowego. Zaraz sobie go spożyję do kawki, bo już widzę, że się zaczyna gotować. I w sumie tylko tyle. To, że, że dzisiaj jeżdżę szerszeniem, sprawiło to, bo miałem w planach w ogóle całkowicie co innego. W planach miałem pojechać do chaty Wikinga, a to się nie pali. Do chaty Wikinga, do tipi leśnego, zbierać materiału, zrobić sobie kawę, coś do zjedzenia i zbierać materiału. Wybrałem się z samego rana, bo dzisiaj mam wolne, z racji tego, że są bardzo silne porywy wiatrów i w Kołobrzegu, w którym teraz aktualnie pracuję, te porywy wiatrów są potężne. Tym bardziej na siódmym piętrze, którego budujemy, stawiamy budynek. Na tym siódmym piętrze tam niesamowicie wieje, nawet gdy nie wieje, a co dopiero wieje, gdy naprawdę silnie wieje, jest jakiś sztorm. Dlatego dzisiaj dali nam wolne, no bo jak jest wiatr silny, to nie pracują żurawie, a ja bez żurawi mm, za dużo zrobić nie mogę, bo muszę podawać zbrojenie, stal i tak dalej, i tak dalej, więc, więc, yy, więc mam dzisiaj wolne. Więc postanowiłem już z samego rana, już o godzinie siódmej pojechać do lasu, ale okazało się, że trzy godziny zeszło mi do godziny dziesiątej z tym akumulatorem, z tym wszystkim, zanim się naładował, zanim to, zanim tamto, no to czas minął. I niestety, jak już wyjechałem, a chciałem sobie jeszcze właśnie poszukać jakiegoś miejsca na nowe obozowisko, czy coś w tym stylu, to no to się okazało, że, że, że czas minął i pojeździłem, jest godzina już trzynasta, wypijam sobie kawkę, zjadam coś, rozłożyłem sobie pałatkę, bo stwierdziłem, że, że będzie padać. W sumie chmury na to zapowiadają i moja pogoda też na to zapowiada w telefonie, że będzie padać. I to w sumie zaraz, dlatego rozłożyłem sobie w razie czego, żeby nie zmoknąć. Posiedzę sobie tutaj może z godzinę, zrelaksuję się, odpocznę. Nie mam o czym w sumie z wami gadać. Gadać mogę tylko o tym, że trzeba budować... O, już się kawka zrobiła. O tym, że trzeba budować tipi Wikinga, że przyjdę oczywiście w sobotę, aby, aby popracować troszkę. Mam jeszcze zamiar zrobić parę jeszcze rzeczy. Chcę zrobić takie dwie ławki. Nie wiem, czy mi się uda.
tą piłą zrobić, ale będę się starał zrobić dwie ławki, yy, takie, w które będzie można na nich sobie usiąść, ale yy, będzie można z nich sobie zrobić taki stolik, żeby rozłożyć jedzenie, no bo pomyślałem, że każdy będzie miał gdzie siedzieć, ale jakieś jedzenie, rzeczy, przyprawy, mięsa, kiełbasy, które będziemy sobie robić na ognisku, nie ma gdzie tego położyć, no na ziemi trochę lipa, dlatego pomyślałem, żeby zrobić takie gdzieś takiej szerokości dwie takie ławeczki na nóżkach leśne, ze dwie sztuki. Czy mi się to uda, czy dam radę przeciąć to tą małą piłką, to się wszystko okaże w sobotę. Także, także odcinek z soboty na pewno zobaczycie w niedzielę. No i wtedy zobaczycie, czy to zrobiłem te ławki, czy nie. Ale jeszcze to nie wszystko, bo chcę... Yy... Ciężko będzie to przywieźć rowerem. Tym bardziej, że nie mam bagażnika na rowerze. Ale mam takie nieduże beczki, takiej wysokości beczki mam plastikowe, które chcę wkopać w, yy, gdzieś w tip, przy tipi Wikinga. Jedno będzie jako schowek. Będę zostawiał tam jakieś naczynia, garki, jakieś tam pierdoły, które, yy, które nie są mi potrzebne do... No, znaczy nie są mi potrzebne, nie, niepotrzebne jest włożenie ich w to i z powrotem, które mogą zostać. Nawet gdy ktoś znajdzie ten schowek, tą zakopaną beczkę w ziemi, gdzieś tam przykrytą, przymaskuje ją. Jak gdy ktoś to znajdzie, no to, to i tak no, no nie ma co nam ukraść, co kubek metalowy ukradnie, jakiś garnek, patelnię starą, no raczej, raczej nie, jeżeli ukradnie, to niewielka strata. Więc, więc taki, taką beczkę planuję wkopać, ale drugą beczkę chcę wkopać z tego względu, żeby móc do niej zbierać wodę deszczową. Mm, ciężko będzie mi z tą wodą deszczową gdzieś ją tam uzbierać. Woda deszczowa do czego? No do, do picia niekoniecznie, ale do umycia naczyń, do umycia rąk, do schlapania czegoś, zalania ogniska, yy, podlania jakiegoś tam drzewka czy coś, no jakby susza była pilna. To, to takie coś na pewno yy, sobie bym zrobił z taką wodą. Yy, czy mi się uda zrobić coś takiego, żeby zbierać tą wodę do tej beczki z deszczu, który będzie padał? No to ciężko mi powiedzieć. Kiedyś próbowałem coś takiego zrobić i myszy mi tam powpadały i się potopiły i wszystko było do wylania i się tyle zbierało. Takie. Także tutaj też bym musiał coś nad tym pomyśleć, jakieś sitko wstawić, jakieś coś, żeby się takie coś przypadkiem nie zdarzyło. Yy, więc, więc nie wiem, no muszę się nad tym zastanowić, nad tą wodą, ale chciałbym taką deszczówkę zbierać. Albo jakoś inny sposób zbierać i przelewać tej beczki. No pomyślę, wkopię dwie beczki i pomyślimy, pomyślimy co, do czego one się dokładnie przydadzą. Teraz biorę się za kawkę, batonika i relaks i odpoczynek.
Kawka wypita, ognisko się dogasza, a z nieba zaczyna padać deszcz. Dlatego biorę na szybciaka, zwijam już pomału tą plandekę, tą pałatkę, ale nie tylko z tego względu, że pada deszcz, bo deszcz nic mi nie zrobi, gdybym się schronił pod tą pałatką. Jednak yy, na szerszenia nie mam dzisiaj żadnego nakrycia i no i tam wszystko w elektro, elekt, elektronika cała jest na wierzchu, ładowarki, zasilacze, takie pierdoły i tam naleje mi się wody, gdy będzie mocniej padać, dlatego nie zabezpieczyłem tego, nie sądziłem, że doczekam tego deszczu dzisiaj, a jednak doczekałem. Zaczyna padać, zaczyna kropić, dlatego pomału się zwijam. Wypiłem kawkę, zjadłem batonika i nabrałem mocy, by dalej coś robić, montować ten film na pewno w domu. Dlatego zwijam się do domu, z wami widzę się w, w niedzielę na pewno rano, zobaczycie mnie, ale ja już będę do was gadał w sobotę. Także cały weekend aktywny, jakby nie patrzeć. Także <laughs> do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, siemanko, cześć.